Fascynacja ludzkim wnętrzem, muzyką, sceną, a także pięknem otaczającego nas świata jest tematem przewodnim obrazów Jagody Kaczmarek. Dzieła malarki amatorki, czyli wystawę Teatr niewypowiedzianych słów, możemy podziwiać w galerii Jedlińskiego Centrum Kultury. Jagoda Kaczmarek, która pochodzi z Zawiercia, od wielu lat pracuje w przedszkolu jako pedagog. Maluje jednak od dziecka, choć dopiero od niedawna pokazuje swój talent publicznie. Jak sama mówi, inspiracją jest dla niej ludzkie wnętrze, uchwycenie dramatu chwili, przedstawienie gestów i emocji, w których każdy mógłby odnaleźć cząstkę siebie. W swoje siły uwierzyła dopiero po spotkaniu z artystami, którzy przekonali ją do rozwijania własnego talentu.
Zainspirowali mnie do tego, by popracować troszeczkę nad sobą, doradzali swoją życzliwością i swoim wsparciem, pomogli w tym, bym, bym po prostu zaczęła malować lepiej i to z kolei wpłynęło na to, że uwierzyłam w siebie i po prostu zaczęłam malować, a to, co najbardziej lubię, to jest właśnie to, co widać w galerii. Są to przede wszystkim emocje, postaci, za pomocą właśnie których staram się namalować to, co czuję, ale także to, co mnie boli.
Chcielibyśmy pokazać twórczość, inne spojrzenie na, na rzeczywistość, w tym wypadku na piękno ciała kobiecego, żeby mieszkańcy mogli poznawać i cieszyć się pięknem obrazów twórców z całej Polski.
Od dwóch lat w Jedlińskim Centrum Kultury odbywają się comiesięczne wernisaże. Mieszkańcy uzdrowiska nie tylko podziwiają dzieła sztuki, wiele osób rozwija swoje artystyczne pasje i bierze udział w konkursach. Wśród nich znajduje się duża grupa dzieci z Jedliny Zdroju. Młodzi lokalni artyści zostali wyróżnieni przez władze uzdrowiska.
Przy naszym Centrum Kultury działa także kółko plastyczne, przy którym instruktorzy uczą naszą, nasze dzieci, naszych, naszą młodzież, żeby doskonali się właśnie w sztuce kreski, malarstwa. Mamy wielu też fajnych lokalnych twórców, także ta dziedzina malarstwa, sztuk pięknych także w jakimś sensie w Jedlinie istnieje i inspiruje.
Taką gwiazdeczką ostatnio odkrytą jest Jagoda Klecha. Sześciolatka, rewelacyjna, ma takie śmiałe prace i w każdym konkursie zauważają Kasia Soliwoda, Patrycja Geisler, to już znane nazwiska. Ciągle te nazwiska się powtarzają, także jest taka grupka silnych artystów. No ja wiem, osiem dziewięć osób to takich, że naprawdę wiadomo, że jak poślę na konkurs, to nagrody będą.
Wystawę Jagody Kaczmarek, Teatr niewypowiedzianych słów, możemy podziwiać do szesnastego grudnia tego roku.